Cześć, siemano.
Cześć.
Kolejna podróż. Dzisiaj na Dolnym Śląsku, niedaleko Wałbrzycha, a dokładnie Boguszów Gorce. I idziemy na najwyższy szczyt Gór Wałbrzyskich, Chełmiec, 851 metrów nad poziomem morza. I na szczyt będziemy szli według znaków około godziny.
Godzina 15 do góry, to jest 3 km 100 metrów od parkingu.
Godzina 15.
Zielony szlak.
I mamy dzisiaj 1 lipca. Wczoraj u nas w domu było 34 stopnie, a dzisiaj przyjechaliśmy na Dolny Śląsk, wyjechaliśmy o 2 w nocy i tu jest 17. Aż w bluzach idziemy. No i oczywiście szczyt Chełmiec, najwyższy szczyt Gór Wałbrzyskich, zalicza się oczywiście do korony gór Polski i nasz to będzie 20. szczyt. Zielony szlak. Ławeczka, jakby się ktoś zmęczył. Biwakownia. Tu można sobie ognisko napalić, a tu odpocząć. Po 25 minutach doszliśmy do przełęczy Rosochatka, 710 metrów. Na Chełmiec mamy tutaj 30 minut.
Zielonym.
Zielonym.
A żółtym na Chełmiec 20 minut tędy. I chyba idziemy żółtym, a wrócimy sobie z tamtej strony tędy.
No to idziemy żółtym pod górę. Let's go. Ło, tu by był widok. Ale jest taka mgła albo chmury, że nic nie widać. Jak wynika z przyrządów pomiarniczych, to dzielą nas już sekundy od zdobycia szczytu tak potężnego. 45 minut. Chełmiec szczyt 851 zaliczony.
Idziemy do tej altanki odpocząć. Tu mamy krzyż milenijny. Ładny, duży. Bardzo duży. No i za nami tablica, szczyt Chełmiec, 851 metrów. Najwyższy szczyt Gór Wałbrzyskich zaliczony. No i 20. korona gór zaliczona.
Przyszliśmy żółtym szlakiem.
Chełmiec mały, 10 minut.
A teraz schodzimy na Chełmiec Mały. Idziemy szlakiem niebieskim.
Zielonym. Chełmiec mały to zielony.
A, tak.
Przyszliśmy żółtym. Zielonym zaczęliśmy, później kawałek żółtego i teraz z powrotem idziemy zielonym.
Pętelkę robi.
Taka mała pętla. No, no. No i po drodze mija.
Jak obciera ten.
No i mamy połączenie szlaków. Tędy szliśmy pod górę żółtym, stąd zielonym z małego Chełmca i teraz idziemy dalej tu zielonym na parking po nasze auto. Robi się słoneczko, robi się pogoda, no jak my schodzimy ze szczytu. Jak zwykle, nie?
Na szczycie i tak nie było widoku.
I piękne widoki mamy. Troszkę się chmury i ta mgła opadła. No i kończymy dzisiejszą pętelkę na górę Chełmiec
I mały Chełmiec.
i mały Chełmiec w połączeniu zielonego szlaku z kawałkiem żółtego. Wyszło dwie górki, zajęło to nam 2 godziny. Nie jest wymagający szlak. No i 20. korona zdobyta.
Do zobaczenia na kolejnej podróży.
Cześć.
Jak tam gdzieś wcześniej wspominałem, mamy 1 lipiec. Teoretycznie początek wakacji, a to jest parking. Bardzo, bardzo duży parking. Nie ma samochodów, ale z poniedziałek.
Jest rano.